Hej, tu Pysia LPS i chciałam was zaprosić na mój kanał, ponieważ miałam w ogóle nie chciałam nagrywać przez to, jak mi zmieniała kamera głos i w ogóle, że brzmiałam na jakieś małe dziecko, tak. Wciąż tak trochę jest, ale przynajmniej mniej. No i po prostu mi się to strasznie podobało, ale ćwiczyłam, żeby robić lepsze filmiki, ogólnie montowanie ćwiczyłam. I ten, no i będzie lepiej, tak. I mam nadzieję, że w ogóle ktoś to obejrzy, bo nie chcę robić filmików dla 3 widzów, bo to by było trochę śmieszne. Na przykład, nie wiem, 10 wyświetleń i 6 albo 7 łapek w dół i na przykład jedna w górę, to by było takie głupie po prostu. W ogóle ja bym to ogólnie zablokowała ten film, bo bym uznała, dobra, ludziom się nie podoba, po co mam to wstawiać, żeby ludzie myśleli sobie, że za głupek lub co za dziecko to wstawił. No dobra, więc po prostu zapraszam was do filmów, które się za jakiś czas pojawią, może kiedy będę miała czas, ale chwilowo się do tego sprawdzianu szóstoklasisty szykuję i nie mam czasu. Po prostu teraz tak bardzo chciałam nagrać ten film i go właśnie no, nagrywam, więc pa.
Hej, witam was na moim kanale i chciałam powiedzieć tak, że... Dobra, no mówię, że się kanał nagrywa i w ogóle zapomniałam. Oh my gosh! Kurde, czemu nie sprawdzam? No, Jezusie. No tak, nie wiem, nie do karty, to są plastyczny! Oh my god, ja to nie było słychać. Nie psuj się! Nie, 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 Jezusie!
Tylko wyczerpuję baterię. Jezusie! Dobra, nie dychaj. Co to jest? Wow. No! Dobra, ogar. Jezusie. Żeby światło. Nie wiem. Ale to mrugam kamerą. Okej, dobra. Jezu, 4 minuty mi to zajęło. Dobra, 5 minut jakichś, żeby ustawić to wszystko, żeby jeszcze to wszystko zrobić. Oh my god, Jezu, kurde, o, dobra, nie.